To był znak, że tego nie przeżyję.
To jedziemy. Spinać.
A jak na wyścig wzdłuż Wisły było zaskakująco dużo podjazdów i górek. Wcale nie takich małych. A tutaj można było sobie wybrać, spaść w lewo czy w prawo. Po obydwu stronach było widać, że niektórzy zjechali to podpierając się wszystkimi możliwymi kończynami.
Wały tam już w oddali chyba Grudziądz widać.
Dla odmiany znowu trochę wałów.
Wygląda?
I sekcja, nazwałbym to krowia.
Dali Grudziądz. To plus.
W takim wyścigu dobre jest to, że można jeść co się chce i tyle słodyczy ile się chce. I
Już. Grudziądz.
tu już Grudziądz, single w Grudziądzu ostro dały w kość, ledwo uszedłem z życiem. Trzeba powiedzieć, że było szybko, no i niebezpiecznie dosyć.
W takim razie z Grudziądza to już
Za Grudziądzem niby z górki, niby niedaleko, ale okazało się, że było to tylko czcze marzenie.
ale na pewno wała. Kolejna na horyzoncie. Ale trochę jak Kraków, taki Wawel czy coś. Też nad Wisłą, ale chyba nie w tą stronę. No. Z geografią dzisiaj dobrze nie idzie. Ciężko. Komarów.
Błotne podjazdy. Dobrze, że akurat burze przemknęły bokiem i, i, i nie było to bezpośrednio po opadzie, bo myślę, że tutaj zamienia to się w niezły górski potok. No oczywiście chaszcze po pas
Dżungla. Góry.
i kolejny wypych, bo już nie było siły i kolana zaczynały coraz bardziej, a właściwie lewe kolano zaczynało odmawiać posłuszeństwa.
Szefie. Spóźnić za dwadzieścia minut. Nie wiem, czy poczeka.